Witajcie na kanale Danger Hobby. Sezon sylwestrowy już za pasem, a więc ostro bierzemy się za testowanie produktów pirotechnicznych, które Wy możecie nabyć. Także pod lupkę bierzemy sobie taki oto single shotcik 50 mm, odpalaj nie dygaj. Jest to single shot wyprodukowany przez firmę gaoo na potrzeby sklepu Pirohit. Single shot posiada 40 gram mieszaniny pirotechnicznej. Nie ma on podstawki, także trzeba uważać, jak się go odpala, żeby czasami po odpaleniu lądu nie zrobił nam tak. Sprawdzimy sobie moc tego single shotcika, sprawdzimy sobie też sam pocisk pod garnkiem, sam pocisk wystrzelony na ziemi i zobaczymy po prostu, jak to daje i czy jest to moc porównywalna ze starszą wersją tych single shotów, między innymi trójkami, które takimi słynnymi, które na wiosnę wypłynęły, bardzo szybko się rozeszły, bo były bardzo, bardzo mocne. Także przetestujemy sobie tego single shota. Rurku, kto odpowiada za wygląd tego studio tutaj?
Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od 2 dni jest tak upierdolony stół tutaj.
Stół pierdolony jak w TVN. Ale na Pirohicie też w tym roku te single shoty się dosyć szybko rozeszły. Mi udało się namówić chłopaków z Pirohita, żeby trochę mi sprzedali. Także jeżeli oglądacie ten odcinek, te single shoty kupiłem w jakiejś ilości 250 sztuk i będą one do kupienia na sklepie www.pyroking.pl. Także teraz Was zapraszam, dajemy promkę na te single shoty. W dniu premiery tego odcinka będą one po 15 zł. A zaraz zobaczymy, czy warto je kupić. Pierwszy single shotcik, jakiego sobie przetestujemy, będzie to po prostu odpalimy go sobie po nocy, żeby zobaczyć tą piękną niebieską minę. Ja już go raz odpalałem, nie było jeszcze aż tak ciemno, więc teraz pokażę się nam w całej okazałości. Odejdę na jakieś 15-20 metrów. No, nie, no dobrze, kurczę, no wiadomo, powiem tak. Słyszałem, że są głosy, że jest to cichszy dźwięk niż w tej starej trójce. No ale stara trójka, trzeba tak na to patrzeć, że już się raczej nie pojawi. No to był taki trochę ewenement, który gdzieś tam udało się przepchnąć przez certyfikację, była naprawdę mocna. To wydaje mi się, że jest spoko. Jest to głośne, jest to mocne. Wali jak taka porządnie nabita, kurczę, no nie powiedziałbym, że 30, bo trochę głośniej. No może ten taki kaliber z 40 milimetrów, 38 milimetrów, jakby był w hukowce, to właśnie tak by walił. Teraz zobaczymy sobie, odpalimy go trochę pod kątem i zobaczymy sobie po prostu, jak nam ten efekt tytanium rozświetli tą ścianę lasu, która jest za nami. Odejdź.
Odpalany bliżej ziemi na pewno daje lepszy efekt. No tu mamy bardzo fajną akustykę, z każdej strony ściana lasu, jesteśmy na betonowym placu. Teraz zrobimy sobie jeszcze taki teścik tego single shotcika pod garnkiem. Co ciekawe, zobaczcie, pocisk po tym jak został wyciągnięty ze środka, okazało się, że jest w połowie pusty. Także ta tulejka mogłaby być po prostu trochę pewnie niższa. Wsadzimy go to pod taki garnek, no nie będzie pełnej kompresji, ponieważ wcześniej rozstrzelaliśmy go trochę z kałacha, ale no po prostu wsadzimy pod garnuszek, zobaczymy, jak ten garnuszek wysoko poleci. No i będzie po prostu tego dupnięcie tego pocisku na glebie. I zaraz mi powiecie: Bogdan, dlaczego rozbierasz pirotechnikę, przecież tak nie wolno. No oczywiście, że tak nie wolno, ale byłem w Chinach i naskładałem się tyle tej pirotechniki, że teraz po prostu muszę trochę dla równowagi rozebrać. A tak poważnie to jeden single shot po prostu był uszkodzony. No przekazywać go do Witu na utylizację jednego single shota, no kompletnie się to nie opłaca, lepiej zutylizować go samemu, jeżeli wiemy, jak robić to w sposób bezpieczny. Także odpalamy. Jest już trochę ciemno, dlatego no nie będziemy w pełni widzieć tego garnka, jak leci do góry, ale jest betonowy plac, będziemy słyszeć, ile jest w powietrzu. Słuchajcie razem z nami. Dobra. <laughs> No powiem wam szczerze, że nie ma takich mocnych petard. Zaraz zobaczymy, co się z garnkiem stało. No cóż, a taki był piękny amerykański. No dobra, jest to nie do końca bezpieczne, także zrobiliśmy to <laughs> dlatego, żebyście wy nie musieli tego robić, więc pamiętajcie, nie powtarzajcie tego. No ale na ucho było słychać konkretną moc, no i nie róbcie takich rzeczy, bo to nie wolno. No ale zobaczcie, jak wygląda garnek. No co mogę dużo powiedzieć. Jak za tą cenę uważam, że single shoty są spoko i jak najbardziej polecam. Mam tutaj jeszcze jednego singla, ale celowo nie będę go odpalał, tylko dołączę go do reszty singli. A po co mi te single? Za chwilę się o tym przekonacie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli dotarliście już do końca, mam dla Was małą informację. Otóż wystarczy, że wejdziecie na sklep pyroking.pl, wpiszecie w uwagach klienta Danger Hobby, a dostaniecie być może takiego gratisa. W gratisie po prostu mamy cały karton na wydanie ze wszystkich zamówień z hashtagiem Danger Hobby po emisji tego odcinka. Po prostu losowo będziemy wrzucać single shoty odpalaj, nie dygaj. Dziękujemy bardzo, że jesteście z nami na tym kanale. Chcemy coś dla Was zrobić. Jeżeli możemy coś takiego właśnie zrobić, no to takie akcje jak najbardziej robimy i będziemy robić tego więcej. Dlatego śledźcie nasze odcinki, zostawcie subskrypcję, napiszcie jakiś fajny, miły komentarz i widzimy się już w następnym odcinku.
Always spinning my head. It don't even matter what you.